Dzień dobry Państwu, witam w naszym prawniczym podcaście Przy Kawie o Prawie. Dzisiaj naszym gościem jest doktor Paweł Sosnowski. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam wszystkich słuchaczy.
Chciałbym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali sobie o samorządzie terytorialnym. Jakby pan nam mógł wytłumaczyć, co to jest ogólnie samorząd terytorialny?
To zanim wytłumaczę, co to jest samorząd, to może zacznijmy od takiej ogólnej konstatacji, mianowicie w Polsce funkcjonuje administracja publiczna. Administracja publiczna, na którą składa się administracja rządowa i administracja samorządowa. Jednym z właśnie z elementów tej administracji jest administracja samorządowa. Dzisiaj w Polsce ona jest ukształtowana, biorąc pod uwagę pewne historyczne uwarunkowania na trzech szczeblach. Mamy gminę, mamy powiat, mamy samorząd województwa. No i gdzieś w pewnym momencie musi nastąpić połączenie tych administracji i rządowej, i samorządowej. Takim szczeblem jest właśnie województwo, gdzie mamy z jednej strony administrację samorządową, czyli marszałka województwa, sejmik województwa, a z drugiej strony mamy przedstawiciela rządu w terenie, czyli wojewodę. Co to jest samorząd? Bo to jest chyba najważniejsze pytanie, które pan redaktor zadał. Samorząd to mieszkańcy. Krótko mówiąc, najprościej mieszkańcy. Ustawodawca zawarł definicję samorządu terytorialnego poszczególnych szczebli, gminy czy powiatu, czy samorządu województwa w odpowiednich ustawach dotyczących tego samorządu. No i chociażby ustawa o samorządzie gminnym wyraźnie mówi, że z mocy prawa mieszkańcy stanowią wspólnotę samorządową, czyli mieszkańcy. Oczywiście e, trudno byłoby pozostać na tym stwierdzeniu tylko, ponieważ to są mieszkańcy zamieszkujący pewien ściśle określony obszar wyznaczony administracyjnie, pewne granice. Jak jedziemy samochodem, to każdy wyjeżdża ze swojej gminy, przejeżdża do następnej gminy i gdzieś te granice są, czyli mieszkańcy zamieszkujący pewien ściśle określony obszar tworzą wspólnotę samorządową szczebla gminnego, powiatowego, bo powiaty też mają swoje granice, no i oczywiście samorządu województwa, które też mają swoje granice administracyjne.
Okej. To już wiemy, czym jest samorząd. A jakie są jego organy? Bo samorząd działa poprzez swoje organy.
To może skupmy się na samorządzie szczebla gminnego, bo te organy są podobne na każdym szczeblu, ale ponieważ gmina jest najbliższa obywatelom, to, to zajmijmy się organami gminy. Na każdym szczeblu są dwa rodzaje organów: organy uchwałodawcze i organy wykonawcze. Organ uchwałodawczy jest to zawsze organ kolegialny, w gminie jest to Rada Gminy, w powiecie jest to Rada Powiatu, w, w, na szczeblu województwa samorządowego jest to Sejmik Województwa. Na, y, natomiast organy wykonawcze różnie są kształtowane. W gminie jest to organ monokratyczny, czyli jednoosobowy, w zależności od wielkości gminy.
Różnie jest nazywany, bo to będzie albo prezydent miasta, albo burmistrz, albo wójt. W dużych miastach to będą prezydenci, w mniejszych miastach, czyli w gminach miejsko-wiejskich burmistrzowie, a w gminach wiejskich wójtowie. Na szczeblu powiatu organem wykonawczym jest zarząd powiatu ze starostą powiatowym, który kieruje, natomiast na szczeblu samorządu województwa zarząd województwa z marszałkiem województwa. No i oczywiście każdy z tych organów ma swoje jakieś kompetencje, które realizuje. I tak mniej więcej wygląda organizacja samorządu. Czyli, czyli reasumując, można powiedzieć, że dzisiaj w gminie mamy jedną osobę, która odpowiada za reprezentowanie tej gminy, za działalność gminy, za wykonywanie uchwał, natomiast na pozostałych szczeblach mamy organy kolegialne.
Okej, już wiemy, czym jest samorząd, jakie ma organy, to teraz pokrótce, jakie zadania tak naprawdę są mu powierzone.
Zadania samorządu są bardzo ważne, dlatego że yy, ponieważ samorząd jest najbliżej obywateli, szczególnie samorząd gminny, to yy, ustawodawca już w ustawie nawet o samorządzie gminnym wprost zapisał, że samorząd realizuje zadania służące zaspokajaniu potrzeb zbiorowych wspólnoty samorządowej. I każdy szczebel samorządu realizuje właśnie tego rodzaju zadania, które służą zaspokajaniu potrzeb zbiorowych wspólnoty, czy to wspólnoty gminnej, czy to wspólnoty powiatowej, czy to wspólnoty wojewódzkiej. No, ponieważ zaproponowałem, żebyśmy rozmawiali o gminie przede wszystkim, bo ona jest najbliżej mieszkańców, to te zadania gminne, zresztą tak jak i na pozostałych szczeblach, da się podzielić na pewne rodzaje. Mamy zadania z zakresu infrastruktury społecznej. Żłobki, przedszkola, szkoły, yy, jakieś instytucje kultury, które samorząd prowadzi, domy kultury. Mamy zadania z zakresu infrastruktury technicznej, czyli na przykład budowa wodociągów, kanalizacji, budowa dróg gminnych, bo gmina tylko za gminne odpowiada. Mamy w końcu zadania z zakresu bezpieczeństwa, czyli dbanie o nasze bezpieczeństwo, czyli chociażby budowa komisariatów, współpraca ze strażą pożarną oraz innego rodzaju działania zwiększające to bezpieczeństwo. No i mamy zadania w końcu, które można by sklasyfikować jako zadania z zakresu planowania i zagospodarowania przestrzennego oraz ochrony środowiska. I tutaj możemy mówić o tworzeniu różnego rodzaju polityk przestrzennych, przy tym pierwszym z zadań, przy tym drugim też polityk ochrony przyrody czy środowiska, dbanie o to środowisko. Każda gmina ma obowiązek chociażby segregowania śmieci, to też jest wyraz właśnie realizacji tego drugiego z wymienionych zadań.
To panie doktorze, na zakończenie jeszcze takie jedno pytanie. Skąd tak naprawdę ten samorząd historycznie się wywodzi? Jak gdyby, gdzie jest taka kolebka? Bo to, co dzisiaj, o czym rozmawiamy, to jest już taki ukształtowany model, który w większości państw europejskich funkcjonuje. Oczywiście w różnej formie, tak? Bo tu są i nazewnictwo jest inne, które wywodzi się z historycznych jakichś uwarunkowań, ale tak gdyby, gdzie taki najbardziej zbliżony do naszego tego samorządu, gdzie on się tak naprawdę narodził, gdzie on powstał?
Samorząd w ogóle wywodzi się z samorządu, samorządu miejskiego, który był kształtowany gdzieś tam na przestrzeni szesnastego siedemnastego wieku. I oczywiście najwcześniej ten samorząd kształtował się w Niemczech, można tak to powiedzieć, i we Francji. Przykładem też takiego państwa, w którym ten samorząd bardzo sprawnie się zaczął kształtować w okresie międzywojennym, była Szwajcaria. I nasz samorząd terytorialny no, był wzorowany i jest w jakiś sposób wzorowany na samorządzie terytorialnym niemieckim. Aczkolwiek dzisiaj, gdybyśmy porównali rozwiązania prawne polskie i chociażby niemieckie, to, to znajdziemy takie rozwiązania, które przystają do naszych rozwiązań, ale też znajdziemy takie rozwiązania w Niemczech, które w ogóle tym rozwiązaniom polskim nie odpowiadają, są zupełnie inne. Natomiast takim kolebką samorządu to były Niemcy i Francja. To są dwa państwa, gdzie, gdzie ten samorząd się kształtował, na którym później Polska po odzyskaniu niepodległości też wzorowała się. No i oczywiście warto wspomnieć, że w okresie międzywojennym u nas ten samorząd funkcjonował. Po drugiej wojnie światowej do roku dziewięćdziesiątego tego samorządu w ogóle w Polsce nie było. Była jednolita administracja rządowa i dopiero w roku dziewięćdziesiątym ten samorząd przywrócono. I oczywiście były dyskusje, czy ten samorząd ma być jednoszczeblowy, dwuszczeblowy czy trzyszczeblowy. Jak pan redaktor doskonale wie, dopiero powiat i samorządowe województwo przywrócono ustawą z roku dziewięćdziesiątego ósmego, czyli kilka lat później niż gminę. Ja jestem zwolennikiem samorządu trójszczeblowego, samorządu, który będzie blisko obywatela, ponieważ to radni, to wójtowie, burmistrzowie, prezydenci, to radni szczebla powiatowego i organy szczebla samorządu województwa. Wydaje się, że najlepiej są w stanie odczytać potrzeby mieszkańców. Oczywiście różnie z tym bywa, ale jest to większe prawdopodobieństwo, że te potrzeby zostaną odczytane właściwie przez te organy niż przez administrację rządową, która zajmuje się całym państwem. Stąd rozwój samorządu powinien być jak najszerszy. Ale ważniejszą rzeczą jest od samego rozwoju jest włączanie w działalność samorządu mieszkańców, aktywizowanie tych mieszkańców. A jeżeli mieszkańcy są aktywni, chcą działać, to To nie ograniczanie ich aktywności, a wręcz wykorzystywanie aktywności mieszkańców, którzy będą ten samorząd rozwijać i z władzami gminnymi, czy powiatowymi, czy samorządu województwa będą współpracować właśnie w zaspokajaniu tych zbiorowych potrzeb mieszkańców, bo proszę sobie wyobrazić taką sytuację. No, gdybyśmy wybudowali tylko drogi gminne, czy dojedziemy gdziekolwiek dalej?
No, zapewne nie.
No zapewne nie, więc muszą być drogi powiatowe, muszą być wojewódzkie drogi. Administracja rządowa zajmuje się tak naprawdę drogami o znaczeniu krajowym. W związku z tym ta współpraca, współpraca musi być. Tak samo, tak samo e, wszelkiego rodzaju inne zadania, które wydają się być e, dla mieszkańców ważne, chociażby szkoły, tak? No przecież chodzi o to, żeby te dzieci, żeby dzieci mieszkające w danej gminie chodziły do szkoły w swojej gminie albo w swojej miejscowości, bo przecież w gminie może być kilka miejscowości, żeby, żeby nie traciły czasu na dojazd, żeby było blisko, bezpiecznie. I to, i to jest istota samorządu. Odpowiadać na zapotrzebowanie mieszkańców. Te, to zapotrzebowanie i potrzeby mieszkańców mogą być różne. To może być plac zabaw, to może być park rozrywki, to może być pływalnia, to może być e, sala gimnastyczna, różnie to może być. Ale od tego właśnie jest samorząd. Samorząd, który zaspokaja te potrzeby mieszkańców. I to jest istota samorządu tak naprawdę. Są mieszkańcy, są organy wybrane przez tych mieszkańców i są te potrzeby, które powinny być przez samorząd zaspokojone. I oczywiście wracając do pa- pytania pana redaktora, na czym się wzoruje, jak po- polski samorząd, to tak jak powiedziałem, to są Niemcy, Francja, ale my powinniśmy iść jeszcze krok dalej, tak jak to jest w Szwajcarii, gdzie jest taka demokracja bezpośrednia, gdzie mieszkańcy sami rozstrzygają, jakie zadania realizować, a organowi wykonawczemu pozostawiają tylko wybór formy realizacji tego zadania. To byłby ideał, no, który dzisiaj pewnie trudno sobie w Polsce wyobrazić do zrealizowania, ale tak powinien funkcjonować samorząd. Mieszkańcy zgłaszają potrzeby, wskazują, decydują, co realizujemy, a organ, burmistrz, wójt, prezydent rozstrzyga, w jakiej formie to zrealizować.
Panie doktorze, dziękuję bardzo. Bardzo ciekawa rozmowa za nami o kształcie samorządu, jego rolach. Tutaj na pewno dyskusje trwają, pojawiają się co jakiś czas w przestrzeni publicznej dywagacje, czy powinniśmy zwiększyć liczbę województw, zmniejszyć, rozdzielić. Tutaj kwestia warszawska się też pojawia często. Myślę, że to jest na pewno ciekawy temat, który dla wielu naszych słuchaczy może być całkiem nieoczywisty, a jednocześnie bardzo ważny, bo działalność samorządu wpływa bezpośrednio na, na nasze życie na takim najniższym szczeblu i warto, żebyśmy o tym pamiętali. Dziękuję bardzo. Moim gościem był doktor Paweł Sosnowski.
Bardzo dziękuję, kłaniam się.